Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer, Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver, got myself a winner. Black Bimmer, Black Bimmer.
I've been feeling so emotional now. Got my heartbeat racing through the streets of my town. Got the champagne popping and I'm going wild. When I gotta hit the gas, ain't no time for a countdown. No judgment, I just do my own thing. Don't need opinions, riding in my own lane. You better check me, cause I ain't got no brakes. Better strap up, cause we're doing it my way. Got a black Beamer ready for the party. Road shaking when I be starting. Revving up, all the odds be startling. 4.4 V8 bombarding. Got them lights, they be flash like stars. Come around, all my fingers up to par. Hit the switch and we're going in far. 6 gear pedaling, man, I'm taking you to Mars, eh?
Black Bimmer, feel my blood simmer. Black Bimmer, front stars glimmer. Not a silver.
Tak więc jesteśmy na autodromie Pszczółki. Podsumowując krótko, no, piąta runda driftingowych Mistrzostw Polski z kilkoma przygodami. Podczas kwalifikacji mieliśmy problem, że auto gasło. Cały czas próbowaliśmy rozwiązać, co się dzieje, co jest przyczyną. Do kwalifikacji niestety nie udało nam się tego naprawić, jednak w kwalifikacjach udało się zdobyć fajny wynik, bo 9. miejsce. W przejeździe w parze w top 16 doszło do dogrywki i podczas dogrywki no, niestety sędziowie zadecydowali, że przegrałem. Nie do końca zgadzam się z tą decyzją, ale to już, że tak powiem, inna sprawa. Na chwilę obecną chciałbym podziękować wszystkim za wsparcie. Myślę, że dość udany weekend, fajny wyjazd, fajny tor. Dość dobrze mi się jeździło pomimo problemów. Chyba tyle. Pozdrawiam i do zobaczenia.